Cześć, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w, w kolejnym odcinku w gierce Zagrajmy w grę y, Stumble Guys, a to dzisiaj mamy challenge bez dotykania koloru niebieskiego oprócz podłogi, ponieważ cała podłoga na prawie wszystkich mapach jest e, w kolorze niebieska, więc po prostu musimy, moi drodzy, nie dotykać koloru niebieskiego oprócz podłogi w Stumble Guys. Jeśli odcinek wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę do góry, bo w Stumble Guys jest najwięcej koloru niebieskiego. A ja mam skina niebieskiego teraz, więc autentycznie go zdejmuję i będę skinem dzisiaj zielonym, czyli właśnie takim miśkiem. Sprawdzam, czy nie mam przypadkiem kroków niebieskich. O właśnie, też mam kroki niebieskie, nie wiedziałem o tym. Yy, Weźmy sobie na przykład kroki z napis, no takie koronkowe. A dzisiaj to, mój drodzy, właśnie yy, też otworzymy sobie za darmo koło Bolta. Dobra, mój drodzy, i tym razem zobaczymy, co dzisiaj uda nam się z koła dropnąć. Oczywiście nie Bolta, bo Bolt już przeleciał jak zwykle. Udało nam się dropnąć dziesięć klejnotów. Dla mnie to nie jest wielka frajda, mój drodzy. No ale co? A, i w ogóle jest nowe koło awanturnicze, gdzie jest nowa postać Cayo Fuego. Jeśli chcecie, żebym je otworzył, zostawcie tutaj dużo łapeczek do góry, a może i w końcu je y, otworzę, bo ja mam dosyć mało specjalów Cayo Fuego. Dobra, <clears throat> no a mój drodzy, dodali też arenę Nerfa, która już była kiedyś dostępna jako wydarzenie, teraz jest też ta arena Nerfa i mój drodzy, ja jestem top pięć procent i do, bo mam pięćset osiemdziesiąt medali i dobijamy do dziewięćset pięćdziesiąt medali, aby no, po prostu zdobyć klejnoty i może kupić sobie te koło awanturnicze, gdzie może mi wypaść skórka Cayo Fuego, najnowsza skórka w grze. Jest też właśnie te wydarzenie kończy się za jeden dzień, dwie godziny i dwadzieścia sześć minut, więc no mój drodzy, dzisiaj właśnie jesteśmy takim o takim żelkowym misiem. No i mój drodzy, przejdźmy oczywiście do challenge'u. Gramy w taki normalny tryb, ponieważ właśnie, mój drodzy, yy, nie możemy dotykać koloru niebieskiego. Jeśli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę do góry. Tutaj, a tu naprawdę jest dużo kolorów niebieskich, więc będzie naprawdę ciężko. Ale oczywiście oprócz podłogi, pamiętajcie, no musicie mi zaliczyć, bo podłogę zawsze trzeba prawie zawsze dotykać. Nie wiem, czy na Icy Heights podłoga jest raczej, raczej niebieska czy biała, ale bez różnicy. Dobra mapeczka. Pivot, Pivot Pass. Na Pivot Pass akurat jest podłoga różowa jeszcze, więc spoko, tylko tutaj nie mogę niebieskiego dotknąć. Gdy będzie block dash, to nie będę mógł niebieskiego, niebieskich klocków dotykać. E, dobra, e, więc let's go, let's go, let's go. Tutaj pięknie, mój drodzy, oczywiście lecimy. No patrzcie! Zepchnęli mnie ludzie. Co za ludzie.
Jezu, jaki ping. Dobra. Go. Go, tutaj emotkujemy się. Tutaj jest niebieski też, ale trzeba bardzo na niego uważać. Dobra, moi drodzy, go! I udało nam się przejść. Nawet napis jest niebieski, zobaczcie sami. Ale akurat w pivot, no w pivot paszu to podłoga była różowa, nie niebieska, więc było naprawdę spoko. Dobra, moi drodzy, i zobaczymy teraz. Jeśli chcecie z kolejnym kolorem, abym nagrał odcinek bez dotykania jakiegoś tam koloru, to zostawcie tu łapkę do góry i subka i napiszcie, ponieważ w ogóle dobijamy do trzystu, do trzystu pięćdziesięciu subów. W ogóle to napiszcie mi w komentarzach, w jaki następny odcinek chcecie, żebym nie dotknął koloru. I pamiętajcie, że na tym kanale są codziennie filmy o godzinie osiemnastej zero zero, a u mnie teraz jest godzina czternasta trzydzieści pięć. Dobra, mapeczka Paint Splash, gdzie podłoga jest niebieska, ale oczywiście podłogi się nie liczą, więc naprawdę spoczko. W sumie barierkami by tu można było przejść. Dobra. Yy, no. Podłoga się nie liczy, więc całkiem luz. Go, jak widzicie, tutaj triczki już z-, zaczynam sobie robić. Ło kurde, prawie bym spadł. Nie, nie, spadłem. Serio, zrespiłem się tutaj ponownie. Więc jest całkiem źle, ale to całkiem, bo zobaczcie, ile osób jest tu przede mną. Jest! Ej, tamten smok widzieliście? Tamten smok sobie spadł. Ale moi drodzy, teraz przechodzimy do finału. Autentycznie. W ogóle to ja mam w tej grze dwieście sześćdziesiąt trzy koronki, a to naprawdę bardzo dużo. Napiszcie w komentarzach tak bez oszukiwania, jakie, ile wy koronek macie i z jakim challenge'em następnie zrobić odcinek ze Stumble Guys, bo naprawdę warto. Dobra, mapeczka Rush Hour. Rush Hour. E, dobra. E, dobra. A co to za dinozaur? Co to za dinozaur? Dobra. Tutaj jest biały, więc spoko, żadnego niebieskiego. No kurde! Nie! A byłem pewien, że już wygram finał. Byłem pewien. Dobra, mapeczka Super Bowl Scramble, gdzie podłoga jest zielona, nie niebieska. Więc spoko. E, o kurde! Czy ja właśnie dotknąłem, mój drodzy, koloru niebieskiego? Czy ja wła-, To, to jest niebieski? O kurde! Dobra, mój drodzy, to się zalicza, jednak dotknąłem koloru niebieskiego, więc no, już sobie mogę go dotykać po prostu, no. Moi drodzy, mogę sobie go już dotykać. O, zobaczcie.
Jeszcze jedna osoba to musi przyjść. No i super. Dobra, widzimy się na kolejnej rundce. To już chyba będzie nasza ostatnia rundka. Sprawdźmy, kiedy będzie nasze koło Bolta. Za osiem minut, więc może jeszcze na końcu odcinka odbierzemy sobie darmowe koło Bolta. A, i tak właśnie, zrobili, moi drodzy, nową aktualizację do Stumble Guysów, y, gdzie właśnie koło Bolta zamiast odradzania się za godzinę, to odradza się co piętnaście minut. Dra-, dla mnie spoko opcja, tylko że potem znowu czy, jakieś trzy kręcenia, czy cztery, czy, czy może nawet pięć, a potem znowu się czeka dwadzieścia cztery godziny albo dziewiętnaście godzin i to jest trochę właśnie przypał. Mm, ale moi drodzy, ja bym sobie kupił ofertę na klejnoty za pięćdziesiąt osiem złotych, sześć tysięcy siedemset pięćdziesiąt klejnotów i pięćset pięćdziesiąt żetonów. To jest mega spoko opcja, całkiem obniżone ceny, więc naprawdę spoko. Nie wiem, czy wy też to macie, ale tutaj właśnie w tych, y, wydarzeniach, czekajcie, nawet mogę wam to napisać, że... Czekajcie. O, y, widzicie, moi drodzy, w tych tutaj, w tych wydarzeniach tutaj pisze jeden, plus jeden. Właśnie w tych, po wydarzenie pisze plus jeden, czyli Arena Nerf i jakieś jeszcze inne wydarzenie, ale ja tego wydarzenia tutaj nie mam. Bez kitu, każdy to chyba ma. Dobra, gramy, no i widzimy się na rundce. Dobra, moi drodzy, trochę się zagapiłem, ponieważ mapeczka już się zaczęła, ja dopiero wystartowałem. Mapeczka jest Spin Go Round. No i moi drodzy, teraz przez to właśnie boję się, że, że przegram, zobaczcie. Ale tu nie ma zbytnio dużo koloru niebieskiego na tej mapce, oprócz podłogi. Wow, wygrałem! Dobra, moi drodzy, przechodzę dalej, ale moi drodzy, tu bałem się, że już przegram, bo ja się zagapiłem i dopiero wystartowałem. Masakra, ja cię kręcę. Dobra, moi drodzy, a teraz kolejna mapeczka. Sorki, że jestem uzależniony w ogóle od tych samych słów, ale nieważne, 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 no. Piszcie mi jakieś kombo, troszeczkę mało komentarzy mi przybywa. Dobra, mapeczka Hot Wheels Hustle. To jest według mnie dużo koloru niebieskiego oprócz podłogi, więc trzeba naprawdę uważać. Bo to jest, jak widzicie, podłoga, co nie? No, wow, jak się wybiłem. Ej, gdyby to był finał, to ja już bym go przeszedł. Przeszedłbym go. Dobra. Żadnego kolorku niebieskiego tutaj jeszcze nie dotknąłem, więc jest git. Tutaj niebieskiego autentycznie nie ma za bardzo tak dużo oprócz podłogi, bo jakoś widzicie, że nie dotykam w ogóle. O, tutaj ściana niebieska, ale niebieskiego i tak nie dotkniemy.
Patrzcie, gdyby to był finał, to ja już bym to przeszedł. Co prawda basen jest niebie- niebieski, ale to się w ogóle nie liczy. O, na super slide gdyby był, to by był najgorzej, bo bym musiał zrobić sto procent bez dotykania wody, mój drodzy, w tej zjeżdżalni. Więc by było naprawdę srogo, ale mój drodzy, oczywiście mam nadzieję, że na finał nie wybierze nam super slide'a, bo by trochę była, była lipa, gdyby nam to wybrał. Dobra, mapka Honey Drop, gdzie jest najwięcej koloru żółtego. Mamy szczęście, że to nie ten challenge, ponieważ już za nami. E, oczywiście tu jest niebieski, ale zamienia się w czerwony, więc go nie dotknąłem. Tutaj mamy żółty. O kurde. A to? Co to jest? Coś się tu zlagowało. Zobaczcie, ale się laguje. No kurde, spadłem! Dobra, ale mam nadzieję, że finał, mój drodzy, wygram, ponieważ no ja bym bardzo chciał z tym challenge'em wygrać teraz finał. By było całkiem spoko, gdybym to wygrał. Dobra, zatrzymuję się teraz emoteczką tutaj. Zobaczcie, jak fajnie zatrzymałem się tą emotką. Ej, spadł Superman. Super guy spadł. No co? Drążek mi się zawiesił, ej! Drążek mi się zawiesił, to nie fair. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Lecz sobie otworzymy koło Bolta, bo mamy za cztery minutki, więc się, słuchajcie, widzimy. Mój drodzy, za, za dwie minuty i dwadzieścia sekund mam koło, ale ogólnie jak, jak, no, ja postanawiam zrobić tak na moim kanale, żeby odcinki pojawiały się o godzinie piętnastej i o osiemnastej albo o osiemnastej i o dwudziestej ewentualnie, żeby się wtedy pojawiały odcinki. Więc nie wiem, czy dzisiaj wam wrzucić dwa odcinki, ale chyba zostawię to tak jak jest, czyli o osiemnastej codziennie są odcineczki, moi drodzy, na tym kanale. No i dobra, ogólnie to jak widzicie, to koło mam za minutę i czterdzieści sekund. Nie wiem, czy to prawda, ale podobno jak zmienicie sobie język na indonezyjski i region serwera na Ameryka Utara, czyli na U S A, to dosta- będziecie dostawali same specjale. Nie wiem, czy to ogólnie działa, ale tego języka kompletnie nie rozumiem. To jest jakiś terror. Zmienię sobie skinka na mojego tamtego, czyli na Reina. Wiem, że jest niebieski, ale już po, już po challenge'u, już challenge minął, mój drodzy. To zaraz się widzimy za tą minutkę. Dobra, moi drodzy, za szesnaście sekund mamy koło. No i ogólnie moje te klasyczne koło mam za dwie godziny dopiero, więc no jeszcze trochę muszę na nie poczekać. Jest godzina czternasta czterdzieści siedem.
No i moi drodzy, co? Kręciłem, kręcimy kołem Bolta, czyli kołem Roda Kesempatan. No i właśnie kręcimy za reklamę, więc widzimy się po reklamie. Dobra, moi drodzy, pewno nie dostanę specjala, tak zakładam. No patrzcie, już przeleciał Bolt. No nie dostanę Bolta, nie dostanę. Pięć klejnotów, serio? Ostatnio było dziesięć, teraz pięć? Nie no, ja, ja moi drodzy, się nie cieszę z tego. W ogóle patrzcie, jaki bug. Mogę tak sobie palcem przycisnąć? O, i patrzcie. O, widzicie? Co za bugi. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. O Boże, za dwadzieścia trzy godziny mam koło. Dobra, y, ja sobie zmieniam z powrotem na polski język i na Europę. No i moi drodzy, to by było na tyle. Pa, pa!